Witam w kolejnym filmiku. Przychodzę z makijażem oraz perfumami dnia, dlatego że dzisiaj w użyciu mam super trio. Także a propos też takiej mojej serii z kiedyś, kiedyś, czyli łączeń zapachów. To nie są łączenia na zasadzie jeden zapach na skórę i layering, czyli kolejna warstwa innego zapachu, kolejna innego. Chociaż nic nie mam przeciwko takim yy, kwestiom. To może być fajny sposób sprawdzenia i na przykład zadziałania z jakimś zapachem, w którym coś nam w mniejszym bądź większym stopniu nie pasuje. Nie wiem, jest na przykład za słodki, możemy czymś layeringowo zdjąć słodycz z tego zapachu, albo jest idealnie, ale brakuje nam pewnego niuansu i dodamy go w postaci innego zapachu, także jak najbardziej. Natomiast ja często robię na zasadzie łączeń, jakiś zapach globalnie, akcenty innego, nie wiem, jakiś zapach globalnie, co innego na włosach, jakiś zapach globalnie i na, po tym globalnym niuanse jednego, niuanse innego i to pięknie współgra. Może tworzyć jakiś taki wielobarwny y, obraz y, jakiegoś kwiatowy, na przykład jakiegoś ogrodu. Tak stworzyłam kiedyś, łącząc trzy zapachy, takie właśnie na takiej zasadzie globalne i akcenty dwóch, idealny ogród różany. Między innymi z pewnym zapachem Stella McCartney, pewnym zapachem Le Parfum de Rosy, dokładnie Ecume, które zresztą w tym momencie już od jakiegoś czasu mam flakon. Także to są ciekawe kwestie. A jaki, jakie to dzisiaj połączenie? Może zacznę od makijażu. Makijaż do tych ciemnych włosów super pasują te pastelowe. Różne pastelowe robię, natomiast tutaj jest w pastelowościach takich różowych. Jest też podkreślona linia górna oka kreskami, kredką wytuszowane rzęsy, także oko górne otwarte. Nawet nic nie dawałam w kącie, troszeczkę różu bronzera, jest lekko tak z połyskiem. Pomadka L'Oreala, którą moja mama miała kiedyś ode mnie. I ona jest taką pomadką twarzą, zresztą mam wrażenie, że teraz do tego koloru włosów to są wszystkie twarzowe. Nie wiem, czy byłam w stanie, w stanie znaleźć pomadkę, która by była tutaj dla mnie nietwarzowa. Bo i te ciemniejsze, i takie intensywniejsze, jakieś czerwienie, czerwienie, po prostu wszystko do tych włosów po prostu mam wrażenie <laughs> idealnie. To ciemny blond, wpadając w jasny brąz, typowy naturalny mój kolor, to on jest bardziej problematyczny i wtedy nie każdy odcień pomadki by idealnie pasował. Moja mama ma różne kredki do oczu. Akurat ja lubię te z tych, co moja mama ma i co na przykład ja mam. Najbardziej to w ogóle lubię kredki do oczu z Colourpop, ale te z Essence wykręcane są bardzo dobre i moja mama na przykład miała taki kolor z takich dosyć neutralno-ciemniejszych, taką dosyć śliwkę. I ona tutaj w miarę neutralnym stroju tutaj się zgrała. Tusz z Rosji, yy, troszeczkę różu bronzera. Natomiast te oczy to są yy, maty Mio i Glam Shop, błyski z Glam Shopu. I jest to tak, z matów jest to Coco oraz Elegant z paletki neutralna, którą ja mam, na którą namówiłam moją mamę. Tutaj właśnie wjazdowo, <laughs> przejazdowo mam, nie muszę zabierać. Ale moja mama ma całą paletę, a ja już po prostu mam tak... Część cieni ze mną nie została, zostawiłam sobie tylko takie, które mi były potrzebne i nawet już nie wiem, gdzie one są. Trzeba było to ponamierzać. W każdym razie Taki dosyć średni brąz Coco, taki trochę w bordo, właśnie elegant. A te błyski to iskry takie jasne i troszeczkę różowości na środek powieki. Trochę bardziej pastelowy róż i to jest troszeczkę pięknisia, taki jaśniutki róż oraz trochę ciemniejszego różu w y, maliniak. Ja często sięgam po te różowe błyski, właśnie też y, Globalny Glam, Turbo Pigment, właśnie, bo akurat te się mojej mamie im pokrywają, czyli ja na te jasne, piękne, pastelowe, różowe błyski namówiłam moją mamę i tutaj akurat idealnie mam. I teraz do moich ciemnych włosów pasuje to super, nieskromnie powiem, także bardzo mi się podoba taki efekt, jest to bardzo szybki makijaż, a zapachy dnia już pokazuję. Także już pokażę. I są to Bugly Park Ankacus, trochę unikatu Cartier Baiser Volé de Toilette, czyli zabrane, oraz trochę tego świetnego unikatu Guerlain Aqualegoria Flora Nymphaea. Także to tyle. Dajcie znać, co u Was ostatnio, między innymi na przykład dzisiaj, ale nie tylko dzisiaj, co ostatnio w użyciu perfumowym. U mnie, jak można było się zorientować, są to kwiatowości, przestrzenie kwiatowe, aromatyczne, wiosenne, z zielenią, kwiaty zieleń, kwiaty migotliwe, motylkowe, cudowny, kwiatowy, lekko miodowy, ale takie bardziej kwiaty polne, miodowe, unikat Guerlain. Także kwiatowości na różnym, w różnym ujęciu, na różnym poziomie, że tak powiem, wiosenności, także w stronę wiosny.